Witaj w pierwszym module kursu poświęconego szkoleniu pracowników i jego roli w rozwoju organizacji. Pierwsza lekcja to fundament całego cyklu. Zaczniemy od zrozumienia, czym jest zarządzanie zasobami ludzkimi, bo to właśnie ta wiedza pozwoli Ci lepiej przyswoić kolejne tematy. W tym module wyjaśnię, czym dokładnie jest zarządzanie zasobami ludzkimi, pokażę, jakie cele realizuje w praktyce, przedstawię trzy kluczowe modele zarządzania zasobami ludzkimi i przybliżę Ci najważniejsze współczesne trendy w tym obszarze. Jesteś gotowy? To zaczynamy! Jeśli chcesz świadomie kierować zespołem, podejmować decyzje oparte na wiedzy i rozwijać kompetencje ludzi w oparciu o ich potencjał, to właśnie tu poznasz fundamenty skutecznego podejścia do zarządzania personelem. Jeśli planujesz pracę w HR lub chcesz lepiej zrozumieć, jak buduje się nowoczesne środowisko pracy, ta lekcja pomoże Ci uporządkować wiedzę. Zarządzanie zasobami ludzkimi, zwane również zarządzaniem personelem, kapitałem ludzkim lub po prostu polityką personalną, to zespół działań mających na celu pozyskiwanie, rozwój, utrzymanie i efektywne wykorzystanie pracowników w sposób, który wspiera realizację celów organizacyjnych. To podejście strategiczne, w którym człowiek traktowany jest jako kluczowy zasób firmy, a nie jedynie wykonawca zadań. Żeby dobrze zrozumieć, czym naprawdę jest zarządzanie zasobami ludzkimi, warto najpierw przyjrzeć się jego podstawowym obszarom. W praktyce obejmuje ono m.in. planowanie zatrudnienia, czyli analizę zapotrzebowania na kadry i tworzenie planów personalnych, procesy rekrutacji i selekcji, czyli przyciąganie i wybór odpowiednich kandydatów, wdrażanie nowych pracowników, czyli onboarding, organizację i planowanie szkoleń, które wspierają rozwój kompetencji, ocenę efektywności pracy, systemy ocen i regularny feedback, projektowanie systemów motywacyjnych, zarówno finansowych, jak i pozafinansowych, zarządzanie kompetencjami, czyli identyfikowanie i rozwijanie kluczowych umiejętności oraz planowanie ścieżek kariery i sukcesji, czyli budowanie długofalowego rozwoju pracowników. Według Michaela Armstronga zarządzanie zasobami ludzkimi to strategiczna, jednorodna i spójna metoda kierowania najcenniejszym kapitałem każdej organizacji, czyli ludźmi. Z kolei Andrew Pettigrew i Richard Whipp wskazują, że zarządzanie zasobami ludzkimi odwołuje się do całego zbioru wiedzy, umiejętności i postaw, które są potrzebne wszystkim przedsiębiorstwom, żeby mogły one ze sobą konkurować. Oznacza to, że kompetentny zespół pracowników i sposób ich prowadzenia mają bezpośredni wpływ na pozycję rynkową firmy. Obszar ten łączy elementy prawa pracy, psychologii, socjologii organizacji i strategii biznesowej.
co czyni go interdyscyplinarnym fundamentem zarządzania nowoczesną organizacją. Dobrze zarządzany kapitał ludzki to nie tylko stabilność kadry, ale także większa innowacyjność, sprawniejsza adaptacja do zmian i lepsze wyniki finansowe. Zarządzanie zasobami ludzkimi pełni szereg funkcji, które przekładają się na efektywność i konkurencyjność organizacji. Przedstawię Ci teraz, jakie są najważniejsze cele zarządzania kapitałem ludzkim oraz jakie konkretne korzyści może przynieść ich realizacja. Do kluczowych celów należą: po pierwsze, zwiększenie zaangażowania pracowników poprzez stworzenie środowiska pracy sprzyjającego rozwojowi, współpracy i poczuciu sensu wykonywanych zadań. Pracownicy zaangażowani są bardziej lojalni, wydajni i proaktywni. Po drugie, rozwój kompetencji i potencjału. Obejmuje m.in. szkolenia, coaching, mentoring oraz inne działania rozwojowe. Dzięki nim pracownicy podnoszą swoje kwalifikacje, co bezpośrednio przekłada się na wyniki organizacji. Po trzecie, tworzenie środowiska sprzyjającego innowacyjności. Firmy, które wspierają kreatywność i uczenie się, szybciej adaptują się do zmian i tworzą przewagę konkurencyjną. Po czwarte, budowanie kultury organizacyjnej opartej na wartościach. Zarządzanie personelem obejmuje promowanie wartości takich jak zaufanie, odpowiedzialność, otwartość i szacunek. Silna kultura organizacyjna przyciąga i utrzymuje talenty. Po piąte, zwiększenie elastyczności organizacyjnej. Dzięki odpowiedniemu planowaniu zatrudnienia, zarządzaniu zmianą i rozwojowi kompetencji firma może sprawniej reagować na zmienne warunki rynkowe. Kolejne to wzmocnienie marki pracodawcy, employer branding. Skuteczna polityka personalna wpływa na to, jak firma jest postrzegana przez kandydatów i obecnych pracowników, co przekłada się na mniejsze koszty rekrutacji i wyższą retencję. I ostatnie, budowanie Employee Value Proposition, czyli unikalnej propozycji wartości dla pracownika. Obejmuje ona rozwój zawodowy, benefity, atmosferę pracy i możliwość awansu, a jej spójność wpływa na lojalność zespołu. Jeśli chcesz stworzyć środowisko pracy, które inspiruje do działania, znajomość celów zarządzania zasobami ludzkimi da Ci niezbędne narzędzia. Jeśli Twoim celem jest wzmocnienie motywacji, rozwój talentów lub budowanie kultury opartej na wartościach, zrozumienie, jak działa zarządzanie zasobami ludzkimi, pomoże Ci robić to świadomie i skutecznie, niezależnie od tego, czy jesteś menadżerem, specjalistą HR czy przyszłym liderem. Cele zarządzania zasobami ludzkimi to Twój punkt odniesienia w codziennych decyzjach związanych z ludźmi. W zarządzaniu zasobami ludzkimi opracowano wiele modeli teoretycznych, które pomagają zrozumieć podejście do roli pracownika w organizacji. Trzy z nich są szczególnie często opisywane w literaturze.
Model Michigan, model harvardzki i model Schulera. Każdy z nich wyróżnia inną filozofię, sposób zarządzania i podejście do ludzi w organizacji. Teraz przedstawię Ci te trzy podejścia do zarządzania zasobami ludzkimi. Każde z nich stawia akcent na coś innego i odpowiada na inne potrzeby organizacyjne. Zacznijmy od modelu Michigan. To podejście wywodzące się ze szkoły amerykańskiej traktuje zarządzanie zasobami ludzkimi jako narzędzie do realizacji strategii biznesowej. Jego główny cel? Maksymalna efektywność pracy i pełne dopasowanie ludzi do celu firmy. Na czym opiera się model Michigan? Po pierwsze, polityka personalna jest ściśle podporządkowana strategii organizacji. Pracownicy traktowani są jako zasoby ekonomiczne, ważny, ale nadal zasób. Kluczowe funkcje jego modelu to selekcja, ocena, rozwój i wynagrodzenia. Duży nacisk kładzie się też na analizę kosztów pracy i optymalizację zatrudnienia. Głównym kryterium sukcesu tego modelu jest efektywność. To tak zwane twarde podejście do HR. Sprawdza się tam, gdzie ważna jest kontrola, jasna struktura i mierzalne wyniki, na przykład w dużych firmach produkcyjnych lub korporacjach. Jeśli zależy Ci na precyzji, standaryzacji i pełnym podporządkowaniu HR strategii firmy, to może być to kierunek dla Ciebie. A teraz spójrzmy na zupełnie inne podejście, model harvardzki. To koncepcja wywodząca się z Uniwersytetu Harvarda, reprezentująca tak zwane miękkie podejście do zarządzania ludźmi. Tutaj pracownik to nie zasób, to partner. Model ten zakłada, że skuteczne zarządzanie zasobami ludzkimi powinno uwzględniać interesy różnych stron, pracowników, związków zawodowych, a nawet całego społeczeństwa. Model harvardzki kładzie nacisk na uczestnictwo i dialog, a fundamentem działań są wartości i kultura organizacyjna. W tym modelu liczy się dobrostan pracowników, ich zaangażowanie i długofalowe relacje. To podejście świetnie sprawdza się w branżach kreatywnych, usługowych czy edukacyjnych. Jeśli bliskie jest Ci budowanie kultury organizacyjnej opartej na partnerstwie i wartościach, ten model może być Twoją inspiracją. Na koniec omówimy model Davida Schulera. To podejście strategiczne, głęboko osadzone w tożsamości firmy. Schuller mówi jasno: zarządzanie ludźmi to nie procedura, to filozofia działania. W tym modelu polityka personalna jest w pełni zintegrowana z misją, wizją i strategią firmy. Pracownicy postrzegani są jako współtwórcy wartości. Działy HR i kadra zarządzająca ściśle współpracują. Kluczowe znaczenie ma kultura organizacyjna i spójność wewnętrzna. To podejście jest dla Ciebie, jeśli zależy Ci na tym, by HR nie był tylko reaktywny, ale aktywnie kształtował środowisko pracy i rozwój organizacji.
Model Schillera pomoże Ci myśleć o ludziach jako o fundamencie silnej, autentycznej marki. Zarządzanie zasobami ludzkimi to dziedzina interdyscyplinarna, która łączy zarządzanie, psychologię, socjologię i prawo. Nie da się skutecznie prowadzić organizacji bez świadomego i systemowego podejścia do ludzi. Pierwsza lekcja za nami. W tym module poznałeś definicję zarządzania zasobami ludzkimi, jego cele, główne modele oraz aktualne trendy. Mam nadzieję, że uświadomiłeś sobie, że zasoby ludzkie to nie tylko pracownicy, ale kluczowy kapitał, który decyduje o przyszłości organizacji. Jeśli chcesz świadomie rozwijać zespół, wpływać na kulturę pracy i wspierać rozwój kompetencji, wiedza z tej lekcji to Twoja baza. Jeśli pracujesz w HR, zarządzasz ludźmi lub dopiero zaczynasz swoją drogę w tym obszarze, to solidny punkt wyjścia. W kolejnej lekcji pokażę Ci, jak szkolenia wpisują się w strategię zarządzania zasobami ludzkimi. Zobaczysz, jakie pełnią funkcje, czym różnią się od edukacji i rozwoju oraz jakie korzyści mogą przynieść Twojej firmie. Jesteś gotowy? Zapraszam do lekcji drugiej.